No one tak jakby małe to zostały. Znaczy mniejsze, nie?
It's the one and only Eagle Double G.
Uważaj, ej, Bobby.
Let's go!
Podej.
No, każdy jest.
No po prawej stronie są bloki, nie?
No ja.
A po lewej stronie taki, jak jest taki wjazd i na końcu są czerwone pachołki, żeby auto nie przejechało.
Nie wiem. <laughs>
No ja już wyciągam motor, przyjedź tam.
No, jestem w drodze.
Wyjeżdżam, wyjeżdżam, dobra.
And here we go.
Śliczny, śliczny jesteś. Tam jademy czy tam? Tam, nie? A możemy tam?
A mi tam na Stolarzowice wyjadę.
Się więcej chodzę na tym motocyklu niż jeżdżę. Pieruna.
Siema.
Taka kopia prawo jazdy jak on ma i chuj, no. I wtedy dowód szmata, kurwa, babci, nie?
Ja, ujedź się pan.
Chuj, panie Tomaszu, kurwa.
I co teraz?
A pytał się tego kumpla, nie? I dopiero jak już zaczął zwalniać, to patrz, widzicie co on ma, nie? A my to ta czysta, nie? Czysta, nie? A ten, może sprawdzą i nas puszczą, nie?
No, to fajnie,
No i
<laughs>
ale każdy sobie wykrakał to, co chciał, nie?
No ja, zawsze tak jest.
Czysta, czysta, ale lawety nie wezmą, nie? Chuj, czysta, nie?
I cię puścił.
A ten, no nic nie będzie, chuj. Papiery są kurwa. Bez taki mostek, bez takiej gelendry, nie?
Mówiłem mu właśnie dzisiaj. <laughs> A będzie tam kurwa.
No bez tej gelendry, on go do mnie chyba umrze, nie?
A to ja, a jak ja, a ja co byś miał coś?
Tak.
Ty byś nie przeszedł.
Ty, o, tu się tam nie zmieścił.
Nie ma chuja. Byś to odkręcał. <laughs>
No to chyba na 5 razy zanim żeś tam się w te kurwa te, nie?
No.
Ja bych wtedy pania tam nie przejada.
Ale on by na tym kurwa bez tej glajzy tam przeleciał, kurwa. By no dupa dźwignął.
Round one begins in 3, 2, 1, go.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home.
And everybody's watching her.
To jest policja chyba.
Ja?
O, ma pagony.
Ja?
Niebieska koszula i pagony.
Albo wojskowy.
Co?
Albo wojskowy. Ale to bym miał te, nie? Nie widzę rejestrację.
Chyba nie policja. Ona czerwony.
No a co, kto mu zabroni? <laughs>
No ja.
Sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops.
2,000 years later.
She came from the place to feel the tears, the place to lose your fears, yeah. Reckless behavior.
She came for. Everybody's watching her, but she's looking at
Siwy. Zapłać za mnie. Ścigam ty. <laughs> Ja. Nie.
Dopiero jak pójdę do...
No ale tu nie zostawiamy, nie?
Nie.
A ja chcę mieć rękawiczkę. <laughs>
Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. You are my kind, classic mind, and you look so fine.
Patrz, jakie piękne słońce. Czekaj chwilę. Patrz, jakie mam połączenie ładne. To jest moje USB. <laughs>
Ej.
Właśnie nie ładowało po tym wczorajszym
A to zajebiście, mi się podobało, Paweł, nie? No, kogo powkurwiać, żeby go gonił.
Ej.
Bo ja, wiesz tak, 190 i koniec, już więcej nie pojada, nie?
Let's see, I got one cookie.
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga.
Lights, you set my heart on fire. Don't doubt me, babe, you make me wanna stay. So if I put your hands where my eyes can't see, then you're the one who's got a hold on me. No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault. And the they haunt me like ghosts. It ain't my fault. I'm not leaving Alone, it ain't my fault you keep turning me on. Just like magic, I'll be flying free. I'ma disappear when they come for I'm taking my time on my ride. Oh, no one can be just like me anyway.
I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I'll never be.
Before I met you, I drink too much and that's an issue, but I'm okay.
Still got sand in my sweaters from nights we don't remember.
Hey.
Do you miss me like I miss you?
Co ci się lać chciało?
Fucked around and got attached
You tell your friends it was nice to meet them, But I hope I never.
Ciulej na drzewo. Kurwa, CBR-ką zaś offroad. Kocham to.
You're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you.
Tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
I've been here all night. I've been here all day.
We ain't ever getting older.
I've been here all day.
No, nie, ale ja bierę z nią.
Cześć. Cześć. Czekaj, żebyś się
Się wystraszył ciebie, chłopie.
Cześć, piesku. Cześć.
No ale tak jakby mały piesek mały. Znaczy mniejsze, nie?
It's the one and only Eagle Double G.
Marley, ej. Bobby. Bobby teraz.